Oh, you're the best fucking bitch, you're fucking last in tablet and suck my fucking dick.
A w jakim wieku lubisz?
A tak plus 80. Otwieram na czele. Jestem na czele. Tu, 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 liżę tu i ma pipę. Oh my god, 10 HP again. I fucked this game so hard. One was bedroom, two was house, two was house.
No cry.
Self on connection is your. Then go. Good job. Good job, motherfucker!
Radek? Zrobiony przez przypadek?
Kurwa, yellow dzisiaj w dupę wpychać, kurwa, Dildosa.
<laughs> Ale żeś zrymował, że chuj.
<laughs>
Dziękuję, oj, dzięki.
Radek pedał.
Cię jebał.
<laughs> Nie, to mały fiutek.
No, kurwa, ogarnij te lagi jebane lam.
Jakie kurwa?
Ła, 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 ła. No go cipusia, kurwa. I Bryndusia, kurwa. Brynduś, atakuj go, bierz mu piłkę. Aport. Bom! Bom! Bom, dziko, bom! No, no masz lepszego śmieci jebany. Co, może pinki masz? Pinki mam. 4-1, dojeżdżam cię.